Cześć w środę. Jesteś typem śpiocha, a może jesteś typem leniwca? W dzisiejszym wyzwaniu wielkopostnym, które też sobie przyjmuję, powiemy o budziku. O co chodzi? Zostań dalej ze mną. Myślę, że większość ludzi, szczególnie w obecnych czasach, kiedy dużo pracujemy z domu, coraz mniej przykuwa uwagę do tego, czy wstało razem z budzikiem, czy jednak miałaś sześć drzemek i odsyłałaś ten telefon, wrzucałaś pod poduszkę, wrzucałaś na męża, żeby tylko go nie słyszeć. Czy to jest fajne? Czy to w ogóle ma znaczenie, jak my żyjemy? Myślę, że bardzo potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu, że używasz budzika, że dyscyplinujesz się z rana i nie mówię, że musi być tak codziennie, bo mamy różne noce, może e, ciężko Ci się teraz wyspać, bo masz małe dzieci, które często się budzą, ale to bardzo pomaga, żeby po jakimś czasie, kiedy faktycznie te drzemki czy generalnie system rodziny się unormuje, warto o to zawalczyć, bo trochę bardziej się mobilizujesz do życia, trochę lepiej korzystasz z poranka, ale trzeba się przyjrzeć, jak wyglądał Twój dzień poprzedni, bo jeżeli zarywasz noc, jeżeli robisz to dzień w dzień, a liczysz potem na to, że o szóstej rano wstaniesz jak skowronek, może się nie udać. Po co takie ćwiczenie? Takie ćwiczenie bardzo ćwiczy Twój charakter, ale w takim małym aspekcie możesz wyćwiczyć wielką rzecz. Dlaczego? Dlatego, że mobilizujesz się, dlatego, że masz takie poczucie, że zarządzasz sam sobą, a nie tylko tym, żeby błogo jeszcze poleżeć, może jeszcze sobie dospać. Więc to ćwiczy Twój charakter, to ćwiczy Ciebie jako człowieka i super jest przykładem dla dzieci, które może niechętnie wstają do przedszkola, które może niechętnie rozpoczynają dzień, a Twój przykład to, jak zobaczą, że może nie codziennie jednak leniuchujesz, ile się da, jeśli oczywiście dobrze się czujesz, jeżeli nie jesteś po naprawdę dwugodzinnym śnie, bo masz malucha w swoim domu, to przyjrzyj się, czy na pewno codziennie taka wymówka Ci nie towarzyszy. Ja się na tym złapałam. Teraz widzę, że mamy dosyć spokojne noce i co któraś jest gorsza, czy bardziej zarwana przez jakieś pobudki nocne dzieci, ale mimo wszystko to nie jest to, co kiedyś, kiedy dziesięć razy w nocy karmiłam, kiedy to był ogromny wysiłek dla organizmu i pomimo, że jestem w kolejnej ciąży i to też jest jakiś dyskomfort nocny i nie pozwala mi się super wyspać, ale nadal, żeby korzystać z tych dobrych dni, dobrych wieczorów i dobrych przespanych nocy. Do zobaczenia jutro na kolejnym wyzwaniu. Subskrybuj kanał Nieperfekcyjna Rodzina, będziesz na bieżąco.
Mamy różne wyzwania. Także fajnie się zmieniać, bo już wiele odcinków za nami. Możesz dołączyć w każdej chwili i skorzystać z tej wiedzy, którą, z którą, którą się dzielę z Wami, ale też sama w tym wszystkim walczę. Do zobaczenia. Cześć!